Zamek Dolny w Rożnowie powstał w czasach renesansu, usytuowany w dolinie nad brzegiem Dunajca. Składa się z trzech zasadniczych części: beluardu, budynku bramnego oraz muru kurtynowego. Budowę zamku rozpoczął w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku hetman wielki koronny Jan Amor Tarnowski, prawnuk najsłynniejszego rycerza Polski Zawiszy Czarnego. Budowa fortecy nigdy nie została ukończona ze względu na śmierć fundatora. Przez rozległy dziedziniec idziemy do budynku wjazdowego. Budynek jest większy niż się wydaje z zewnątrz. Jego wnętrze kryje tunel wjazdowy schodzący pod kątem do podziemia budowli. Do bastionu wchodzimy poprzez resztki dziedzińcowych zabudowań. Podstawowy element zamku Beluard ma ściany o grubości dochodzącej do trzech metrów. Po wyjściu do środka pomieszczenia rozmiar potrafi zadziwić. Zamek w Rożnowie robi niesamowite wrażenie nawet na osobach, które na co dzień nie są fanami wycieczek po ruinach. Dziś to miejsce nieszczególne, ale może doczeka się lepszych czasów.